Witam Was serdecznie, cieszę się, że mogę Was gościć na moim kanale. Dzisiaj polecam bardzo proste danie z kurczaka. Mięso jest delikatne, soczyste i pokryte pysznym sosem z kefiru. Do zrobienia kurczaka będę potrzebować kawałki kurczaka, sól, pieprz, przyprawę do kurczaka, paprykę wędzoną słodką i kefir. Około stu pięćdziesięciu mililitrów kefiru wlewam do miski. Dodaję niepełną, tak trzy czwarte łyżeczki soli i około jednej trzeciej, jednej czwartej łyżeczki pieprzu. Łyżeczkę przyprawy do kurczaka i półtorej łyżeczki papryki wędzonej słodkiej. Wszystkie przyprawy mieszam z kefirem. Taki kurczak jest bardzo łatwy do zrobienia, nie wymaga dużo pracy, po prostu marynujemy, kładziemy na patelnię i danie mamy gotowe. Do przygotowanej marynaty wkładam kawałki kurczaka, tak żeby je dokładnie otoczyć. Kurczaka zanurzonego w marynacie przykrywam folią i wkładam do lodówki na około dwie trzy godziny, może być też na całą noc. Na rozgrzaną patelnię wykładam kawałki kurczaka. Nie dodaję tłuszczu. Kurczak ma w skórze dosyć sporo tłuszczu, dlatego wytopi się tłuszcz z kurczaka. Nie potrzeba dodawać na patelnię więcej. Pozostałą marynatą polewam kurczaka. Na malutkim ogniu pod przykryciem duszę, aż kurczak będzie miękki. Od czasu do czasu trzeba zaglądać, jak to wygląda. Po kilkunastu minutach kurczak wygląda tak. Kefir zważył się w takie grudki, ale nie przejmujcie się tym. Na koniec z kefiru powstanie pyszny sos. Tak pyszny, że można go jeść łyżkami.
Przykrywam i dalej duszę. Mniej więcej po pół godzinie, po czterdziestu minutach przekładam skórką do patelni. Sprawdzam, czy mięso jest miękkie i zostawiam na patelni jeszcze przez około piętnaście minut. Teraz pokrywkę leciutko uchylam, żeby nadmiar pary wodnej mógł uciekać. Kurczaka mam już gotowego. Przekładam go z powrotem skórką do góry, dlatego że od strony skórki ten, ten kurczak jest trochę ładniejszy. I kurczaka mam już przygotowanego do podania. Wyłączam gaz i mogę podawać. Tak wygląda gotowy kurczak w kefirze. Mięso jest aromatyczne, smaczne, mięciutkie i bardzo soczyste. Naprawdę polecam. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.